Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, Zielarz Polska, Marta Banasiak. Moi drodzy, dziś opowiem Wam o miażdżycy, jak sobie z tym radzić. Moi drodzy, miażdżyca jest uznawana za dość podstępną chorobę. Natomiast ja uważam, że chorób podstępnych nie ma, ponieważ stan Waszego zdrowia jest bezpośrednio, bez, czy bezpośrednim przełożeniem e, na to, czym się żywicie przez lata, a właściwie czym trujecie swoje ciało i z jak ogromnym niezrozumieniem traktujecie siebie w kwestiach odżywiania. Dlaczego? Dlatego, że, moi drodzy, nie dla każdego dana dieta, na którą jest aktualnie moda, jest dobra, ponieważ sposób odżywiania zawsze powinien być dobrany do waszych słabych i mocnych stron organizmu. I tak, moi drodzy, można to sprawdzić i można właśnie pod ten kierunek dobrać swój sposób odżywiania i wcale nie oznacza to, że będziecie musieli rezygnować z czegokolwiek, ponieważ, moi drodzy, jest to najlepsza forma żywienia, która nie eliminuje z naszego jadłospisu kompletnie niczego, moi drodzy. Niczego. Jest to cudowne, wspaniałe. Dzięki temu, że ja to odkryłam, e, w końcu jestem szczęśliwym człowiekiem. Nie muszę się obawiać kompletnie niczego i mogę jeść po prostu wszystko. E, jeśli chcecie być szczęśliwymi ludźmi, zdrowymi i również jeść wszystko, to zapraszam Was bardzo serdecznie do sprawdzenia słabych i mocnych stron właśnie Twojego organizmu. No ale dobra, moi drodzy, co z tą miażdżycą? Jeśli chodzi o miażdżycę, to jest to już skrajna niewydolność całego układu filtracyjnego. Od wątroby przez nerki, pęcherz moczowy. Toksyny już tak zaśmieciły Twój organizm, że cały ten jakby wachlarz nieczystości dostał się już do Twojej krwi. Przy miażdżycy poziom e, zanieczyszczenia organizmu jest tak skrajny, że w zasadzie to ja się często zastanawiam, jak to jest możliwe, że ludzki organizm jest aż tak cudowny i wspaniały, że on tak zatrutego człowieka jeszcze jest w stanie utrzymać przy życiu. Niesamowite to jest. No i teraz, moi drodzy, jeśli macie miażdżycę, to to, co należałoby zrobić, no to przede wszystkim zająć się odtruwaniem. Ale jakim odtruwaniem? No przede wszystkim my tu musimy zająć się wątrobą, ale nie tylko wątrobą, no bo te jelita trzeba też oczyścić, więc jeśli już jesteście chorzy na miażdżycę, to najlepiej byłoby podejść do takiej holistycznej, dużej fitoterapii przywracającej zdrowie, jaką jest filozofia jednej wizyty. No ale jeśli my chcemy robić to na własną rękę, no to na moim TikToku macie troszkę fajnych filmów z recepturami na wsparcie waszej wątroby, na to, żeby tą wątrobę oczyszczać różnymi mieszankami ziołowymi i to Wam polecam. W jednym z filmów opowiadam Wam również o zielu, które otwiera e, tą przyblokowaną energię e, pęcherzyka żółciowego. Jest to kluczowe, żeby w ogóle cokolwiek zdziałać przy miażdżycy. E, czyli tak, tą wątrobę, pęcherzyk żółciowy trzeba odblokować. No i co? Trzeba oczyszczać krew. Nie ma tutaj e, innego wyjścia. Jest to praca długoterminowa, dlatego, moi drodzy, najlepiej jest zapobiegać, a więc żeby zapobiegać chorobom, to dobrze jest być człowiekiem świadomym tego, co właśnie moje ciało potrzebuje. Jeśli ja jestem człowiekiem świadomym, jeśli ja wiem, czego potrzebuje moje ciało, to ja już posiadając ten drogowskaz w postaci słabych i mocnych stron organizmu, jestem w stanie sobie dobrać konkretny sposób odżywiania, w konkretny sposób ugotować posiłki, żeby wzmocnić to, co u mnie nie domaga. No i na tej podstawie mogę też wybrać sobie odpowiednie zioła czy mieszanki ziołowe, które będą mnie wspomagać. Dzięki takiemu podejściu nie choruję. Jeśli nic o sobie nie wiem, nie dbam o siebie albo dbam zgodnie z panującymi trendami, no to efekt tego wszystkiego może być różny. No i teraz, moi drodzy, co z tą, co z tą miażdżycą? Kiedy już cierpicie na tak skrajne zatrucie swojego organizmu, jakim jest chociażby, chociażby miażdżyca, warto byłoby spożywać takie produkty jak przede wszystkim nasze orzechy włoskie. Można również spożywać figi. Poleca się również, moi drodzy, spożywanie rodzynek. Można spożywać dżem z pigwy. Polecane są również wiśnie. No i ja pamiętam terror kompotów wiśniowych na wsi, jak mama gotowała, bo mieliśmy tych wiśni pod dostatkiem. Oczywiście to były wiśnie niewydrylowane, a więc i amigdalina tam się dostawała, a my tak bardzo nie chciałyśmy tego pić. A teraz człowiek tęskni. Człowiek teraz tęskni za tymi kompotami z wiśni i kupuje kompoty z wiśni w sklepach. No tak to po prostu wygląda. A więc E, moi drodzy, o co to chodzi? E, te wiśnie, dżemiki z pigwy, e, rodzynki, figi e, czy orzechy włoskie, one zawierają, e, moi drodzy, takie substancje, które zmniejszają krzepliwość krwi. Te substancje nazywają się kumarynami. E, I teraz poza tym, że my możemy w taki e, naturalny sposób zapobiegać powstawaniu po prostu miażdżycy naczyń krwionośnych, to należy pamiętać o tym, że my małymi, codziennymi kroczkami doprowadzamy nasz ustrój do niewydolności i do chorób. Kawką, herbatką, papieroskiem, słodyczami i innymi produktami, którymi się zatruwamy. W związku z czym, jeśli my chcemy zrobić dla siebie coś dobrego, to musimy to odwrócić. Odstawić wszystko to, co jest toksyczne i rozpocząć proces odżywiania swojego organizmu tymi maleńkimi kroczkami. A więc codziennie tą orzeszki, figi, rodzynkę, yy, troszkę wiśni, może kompotu z wiśni. Moi drodzy, ja Wam serdecznie polecam kompoty zamiast tych wszystkich herbat i kaw. Dlaczego? Dlatego, że kompoty będą Was nawadniać, nawilżać. Kompoty sprawiają, że Wam odbudowują się płyny wewnętrzne. I teraz proszę zwrócić uwagę na to, jak wielu z Was ma przedwczesne objawy starzenia się. Dlaczego macie objawy starzenia się? Dlatego, że nie macie płynów wewnętrznych. Wy tego nie odbudowujecie, wy wciąż doprowadzacie się do destrukcji. I podobnie jest z miażdżycą i z innymi chorobami. My musimy przez całe życie dbać o odpowiednie nawilżenie, nawodnienie organizmu, ale nie wodą, ponieważ woda was nie nawadnia. To kompoty i soki was nawadniają, a więc jeśli my składamy się w ponad siedemdziesięciu procentach z wody, to przede wszystkim, moi drodzy, dbamy o nawodnienie. A więc polecam Wam serdecznie właśnie kompoty. Mogą być to, y, mogą być to kompociki właśnie. Boże, patrzę, już mi się czas kończy, a nie doszłam jeszcze do sedna sprawy. E, dobra, moi drodzy, e, czyli tak, czyli pijcie kompoty, żeby się nawadniać. I teraz chciałam Wam podać recepturę na to, żebyście sobie pomogli z tą miażdżycą. Kupujecie sobie owoce akki, e, mielicie je na przykład w maszynce do mielenia lub w czymkolwiek innym i teraz przesypujecie je do, w słoiku dokładnie tak, jakbyście robili syrop y, z cebuli. Owoce akki zmielone, Sypiecie cukrem. Znowu owoce, znowu cukier i tak do samego pełna. Robicie sobie coś takiego na zimę, te owoce można kupować jesienią. Robicie sobie coś takiego na, na jesień, zimę i do wiosny spokojnie macie lekarstwo na to, aby rozpuszczać te złogi miażdżycowe. I teraz, moi drodzy, jak to pijecie? Jedna łyżka tego soku, który nam się zrobi z tych owoców akki, na pół szklanki ciepłej, takiej fajnej, ciepłej, przygotowanej wody i to sobie pijemy dwa, trzy razy w ciągu dnia. No, to udało mi się, zdążyłam. Kończy się czas, ale jaja. Dzięki wielkie za uwagę. Moi drodzy, pamiętajcie też o poradnikach na mojej stronie internetowej zielarz polska kropka p l. Tam zakładka usługi.